Neil Druckmann nie będzie tworzył kolejnego The Last of Us. Teaser Odysei Nolana wyśmiany. Prace na planie The Boys zakończone. Witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o wszystkim, co najlepsze w świecie kina. Zanim przejdziemy do dzisiejszych newsów, szybkie podsumowanie najważniejszych rzeczy, które wydarzyły się w poprzednim tygodniu, a o których nie miałem okazji wspomnieć. Zacznijmy od największego newsa. Nowy film o Jamesie Bondzie ma w końcu reżysera i to nie byle jakiego, bo Denisa Villeneuve'a. Tak, tego od Duny, Blade Runnera 2049 czy Sicario. Villeneuve od lat mówił, że marzy o własnym Bondzie i wygląda na to, że to marzenie właśnie się spełnia. Twórca dokończy najpierw Dunę, część trzecią, która wejdzie do kin pod koniec 2026 roku, a potem w pełni skupi się na przygodach agenta 007. Co ciekawe, Amazon i MGM szukają młodego aktora do roli Bonda, poniżej 30. W grze są m.in. Jacob Elordi, Tom Holland i Harris Dickinson, czyli raczej nie Henry Cavill czy Idris Elba. Premiera najwcześniej w 2027 roku. A teraz ekspresowo kilka innych rzeczy, które warto było odnotować. Matt Reeves i Mattson Tomlin skończyli scenariusz do The Batman Part 2. Premiera planowana jest na 1 października 2027 roku. W mediach społecznościowych operator Spidermana 4 wrzucił sporo grafik z dzikim Hulkiem. Wszystko wskazuje na to, że to on będzie zagrożeniem dla Spidermana i Punishera w nadchodzącym filmie. Michael Bay najprawdopodobniej wróci do reżyserii nowych Transformersów. Chciał tylko produkować filmy, ale wygląda na to, że znowu weźmie wszystko w swoje ręce. Neil Druckmann odchodzi z serialowego The Last of Us. Neil Druckmann, jeden z twórców serii The Last of Us i współodpowiedzialny za serialową adaptację HBO, ogłosił, że rezygnuje z dalszego kreatywnego udziału w tworzeniu serialu. Informację tą podało studio Naughty Dog na Instagramie, publikując oficjalne oświadczenie twórcy. Jak zaznaczył, decyzja była bardzo trudna, ale konieczna. Zamierza teraz w pełni skoncentrować się na nowych grach oraz obowiązkach szefa działu kreatywnego w Naughty Dog. Najwięcej czasu ma mu zająć produkcja nowego tytułu Intergalactic The Heretic Prophet. Mimo odejścia pozostanie producentem wykonawczym serialu, jednak nie będzie już bezpośrednio zaangażowany w jego dalszy rozwój. Druckmann przyznał, że praca nad dwoma sezonami serialu była jednym z najważniejszych etapów jego kariery. Z kolei Craig Mazin, współtwórca adaptacji, podkreślił, że współpraca z Druckmannem była dla niego ogromnym przywilejem. Ale fani nie pozostają obojętni. Wielu z nich dostrzega w tym odejściu coś więcej niż tylko zmianę priorytetów i trudno im się dziwić. Drugi sezon serialu spotkał się z dużo chłodniejszym przyjęciem niż pierwszy i tu właśnie pojawia się pytanie, czy to przypadek, że Druckmann odchodzi akurat teraz? Bo trochę to wygląda jak ucieczka z tonącego okrętu. Jasne, można powiedzieć, że scenariusz trzeciego sezonu pewnie już powstał i jego obecność nie będzie niezbędna. Ale mimo wszystko jego odejście w momencie największego zamieszania wokół z tego serialu wygląda no co najmniej wygodnie. Zakończono zdjęcia do finałowego sezonu The Boys. To koniec pewnej ery. Eric Kripke, twórca jednego z najgłośniejszych seriali ostatnich lat, ogłosił, że zakończono zdjęcia do piątego, a zarazem ostatniego sezonu The Boys. Na swoim profilu w mediach społecznościowych opublikował zdjęcie z planu i opatrzył je emocjonalnym komentarzem. To ostatni raz, kiedy jestem na tym planie. Wkrótce zostanie zdemontowany. To uczucie jest słodko-gorzkie, ale przede wszystkim czuję wdzięczność. Do rodziny The Boys, kocham was, do fanów, nie mogę się doczekać, aż zobaczycie wielki finał. Kripke już wcześniej zapowiadał, że w finale można spodziewać się naprawdę mocnych uderzeń. Nie będzie taryfy ulgowej. Śmierci mają być częścią fabularnej kulminacji. Nathan Mitchell, czyli serialowy Black Noir, mówił o zaskoczeniach, których nikt się nie spodziewa. Z kolei Antony Starr, wcielający się w Homelandera, zapewnił, że fani mogą spodziewać się naprawdę ekscytujących wydarzeń. Czwarty sezon zakończył się w lipcu 2024 roku, a finałowy piąty sezon trafi na Prime Video dopiero w 2026. W międzyczasie czekają nas inne seriale z uniwersum The Boys. I tu muszę powiedzieć, coś się kończy, coś się zaczyna. Nareszcie skończyli zdjęcia i szczerze, nie mogę się już doczekać premiery. Jeśli to ma być wielki finał, to niech dowiozą to tak, żebyśmy długo o nim nie zapomnieli. Nowy film Nolana dostał teaser. W wybranych kinach w USA rozpoczęto ekskluzywne pokazy teasera Odyssey, najnowszego filmu Christophera Nolana. Zapowiedź nie była jeszcze oficjalnie udostępniona w internecie, ale jak to zwykle bywa, nie trzeba było długo czekać na przecieki. Teaser trafił do sieci w różnych wersjach i jakościach, a kolejne kopie są sukcesywnie usuwane przez Warner Brothers. Zwiastun trwa 70 sekund i przedstawia przede wszystkim Toma Hollanda jako Telemacha oraz Johna Bernthala, którego rola na razie owiana jest tajemnicą. Na krótko pojawia się też Matt Damon jako Odyseusz, a narrację prowadzi najpewniej Robert Pattinson. Całość koncentruje się wokół poszukiwań zaginionego ojca. Telemach próbuje odkryć, co stało się z Odyseuszem po upadku Troi. Bernthal wspomina o różnych wersjach tej historii, a w tle widzimy m.in. monumentalne ujęcie konia trojańskiego i pierwsze spojrzenie na styl wizualny filmu. Nie ma co zaprzeczać, że obsada robi ogromne wrażenie. Poza wspomnianą wyżej trójką w filmie wystąpią także Anne Hathaway, Zendaya, Charlize Theron, Benny Safdie i Mia Goth oraz oczywiście wielu, wielu innych. Budżet produkcji podobno wynosi 250 milionów dolarów, co czyni Odyseję prawdopodobnie najdroższym projektem Nolana w całej jego karierze. Premiera kinowa zaplanowana została na 17 lipca 2026 roku. Tyle oficjalnie. A nieoficjalnie teaser, mimo że długo wyczekiwany, zbiera w sieci mieszane reakcje. I tutaj nie ma się co oszukiwać. Sporo osób śmieje się z przesadnie amerykańskich akcentów aktorów, które jak na film oparty na greckim micie brzmią dość absurdalnie.
Krytykowane są też stroje, które wyglądają, jakby wypożyczono je z planu reklamy perfum, a największe kontrowersje wywołał wybór Matta Damona do roli Odyseusza. Mówiąc wprost, dla wielu widzów to kompletnie nietrafiony casting. Ale może Nolan nas zaskoczy, w końcu już nieraz potrafił udowodnić, że jego wizja broni się na ekranie. Paul Walker ma wrócić jako Brian. Podczas sobotniego wydarzenia Full Fest Vin Diesel ogłosił, że ostatnia część serii Szybcy i Wściekli trafi do kin w kwietniu 2027 roku. Finałowy rozdział kultowej sagi ma zamknąć historię Dominika Toretto i jego rodziny po ponad 2 dekadach od premiery pierwszego filmu. Co ciekawe, akcja tej części wróci do korzeni, czyli do Los Angeles, gdzie wszystko się zaczęło w 2001 roku. To jednak nie wszystko. Vin Diesel potwierdził również, że w filmie pojawi się ponownie postać Briana O'Connera, oryginalnie grana przez zmarłego Paula Walkera. Nie podano żadnych szczegółów technicznych, ale wiadomo, że ma to być hołd dla fanów i symboliczne domknięcie historii. Przypomnijmy, Paul Walker zginął tragicznie w 2013 roku w wypadku samochodowym, a jego ostatni występ w serii miał miejsce w Szybkich i Wściekłych 7, gdzie jego sceny dokończono przy pomocy CGI oraz udziału jego braci jako dublerów. To, co już wiemy, to fakt, że 11. część będzie bezpośrednią kontynuacją poprzedniej części z 2023 roku, która zarobiła ponad 700 milionów dolarów na całym świecie. Diesel przez ostatnie miesiące publicznie naciskał na Universal Pictures, by ustalić konkretną datę premiery finału i podkreślał, że chce zakończyć serię z szacunkiem, wracając do miejsca, w którym wszystko się zaczęło. Ale wiecie, no ja się po prostu pytam, po co? Przecież Paul Walker dostał piękne, wzruszające pożegnanie w siódmej części, które dla wielu widzów było jednym z najbardziej emocjonalnych momentów całej serii. Przywracanie go z zagrobu brzmi jak tania zagrywka emocjonalna, a nie przemyślany hołd. Ta seria już dawno przekroczyła granice absurdu. Były samochody w kosmosie, ludzie wracający z martwych, a teraz jeszcze to. Naprawdę, serio, Szybcy i Wściekli nie potrzebują nekro cameo, żeby zakończyć tą serię z klasą. Potrzebują po prostu odrobiny rozsądku, którego Vin po prostu chyba nie ma. Powstaje Cyberpunk Edgerunners 2. Podczas tegorocznego Anime Expo w Los Angeles CD Projekt Red oficjalnie potwierdziło, że powstanie drugi sezon Cyberpunk Edgerunners. Twórcy zaprezentowali logo, pierwszy plakat i kilka istotnych szczegółów. Za produkcję ponownie odpowiada japońskie studio Trigger, które odpowiadało też za sukces pierwszego sezonu. Nowa część nie będzie bezpośrednią kontynuacją losów Dawida i Lucy. Zamiast tego dostaniemy zupełnie inną historię osadzoną w tym samym świecie, ale z nowymi bohaterami i świeżym podejściem. Fabularnie ma to być opowieść o odkupieniu i zemście. Serial będzie składał się z 10 odcinków, a obecnie trwa jego produkcja. W ekipie znalazł się Bartosz Sztybor jako showrunner oraz Kai Ikarashi jako reżyser. Projektami postaci zajmuje się Kano Ichigo, a adaptacją scenariusza Masahiko Otsuka. Pierwszy sezon Edgerunners był ogromnym sukcesem zarówno dla Netflixa, jak i dla CD Projektu.
Zachwycił widzów i krytyków, zdobywając maksymalne oceny na Rotten Tomatoes i przyciągając nowych graczy do Cyberpunka 2077. Nie dziwi więc decyzja o powrocie do tego uniwersum, choć tym razem w zupełnie innej formule. I wiecie co? To jedna z tych informacji, które naprawdę mnie cieszą. Choć nie jestem fanem anime, to Edgerunners zrobił na mnie takie wrażenie, że wracałem do niego kilka razy. Świetna animacja, genialna muzyka i emocjonalna historia. Jeśli nowy sezon chociaż zbliży się poziomem do oryginału, to ja to biorę w ciemno. Pożegnaliśmy trzech ludzi kina. Ostatnie dni przyniosły smutne wiadomości ze świata filmu i telewizji. W krótkim odstępie czasu odeszły trzy znane postaci związane z przemysłem rozrywkowym. Aktorzy Julian McMahon i Michael Madsen oraz kompozytor Mark Snow. Julian McMahon zmarł w wieku 56 lat po długiej walce z chorobą. Informację potwierdzono na oficjalnym profilu serialu Bez skazy, w którym przez lata wcielał się w jedną z głównych ról. Aktor był także znany fanom kina superbohaterskiego. Zagrał doktora Dooma w Fantastycznej Czwórce z 2005 roku. Karierę rozpoczął w australijskich operach mydlanych, a jego obecność na ekranie zawsze przyciągała uwagę. Choć nie odnosił spektakularnych sukcesów filmowych, pozostawił po sobie rolę, która zapisała się w pamięci wielu widzów. Mark Snow, kompozytor znany przede wszystkim z niezapomnianej muzyki do serialu z Archiwum X, zmarł w wieku 78 lat w swoim domu w Connecticut. Jego twórczość definiowała brzmienie lat 90., a temat przewodni serialu do dziś rozpoznaje całe pokolenie fanów telewizji. Snow współpracował także przy filmowej wersji z Archiwum X i innych produkcjach, tworząc atmosferyczne i zapadające w pamięć ścieżki dźwiękowe. Michael Madsen, aktor o charakterystycznym stylu i głosie, kojarzony przede wszystkim z filmami Quentina Tarantino, zmarł w wieku 67 lat. Został znaleziony martwy w swoim domu w Kalifornii, a przyczyną zgonu był zawał serca. Madsen zyskał uznanie dzięki rolom w takich filmach jak Wściekłe psy czy Kill Bill, gdzie wcielał się w postaci o twardym charakterze, ale często z głębią emocjonalną. Trzy różne postaci, trzy różne kariery, ale każde z tych nazwisk miało swój wpływ na świat filmu i telewizji. Pozostaną oni w pamięci widzów i słuchaczy dzięki rolom, muzyce i emocjom, które potrafili przekazać. I to wszystko na dziś. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się już za tydzień w kolejnym podsumowaniu. Cześć!